Wodzu wita w kolejnym, prawdopodobnie ostatnim odcinku z gry Strange Brigade.
Ja również witam. Tak, pewnie to jest ostatni odcinek. Bo nie, jakby ta plansza w ogóle ty nagrywasz, to jakby nie ma znajdziek żadnych, ani nic do znalezienia, ani żadnych sekretów, ani niczego. Zobaczymy. Jesteśmy za światach. Dobra, gotowość. Będziemy tłuc. Kogo? My seteki tu tłuczemy, tak?
No.
Dobra. Więc to ostatni odcinek i będziemy się widzieć w następnej serii. Jeszcze się zastanawiamy w jakiej. W Palworldzie. <laughs>
No chyba ty.
Communications cut off, our heroes find themselves in the astral plane of the afterlife. Truly, this is their strangest adventure yet.
Dobra, od razu się szybko włączyło. Czekaj, bo tu... A, tu jest od razu, dobra, do odrodzenia.
Do odrodzenia.
A tu coś stanąłem na czymś.
Dawaj. I patrz, gdzie strzelać. Widzisz coś?
No nie.
Zejdź na chwilę.
Frank, my son,
Czekaj, teraz to nawet się nie chcę zapalić.
To?
really have seen.
Nie pali się.
O.
Dobra, idziemy.
That confounded the blighters!
Tu są truposze.
Mhm.
Gra mi się zwiesiła.
Yeah, magic health drink.
To ją sobie odwieź.
Zwiesiła mi się gra.
Even in the heart of darkness, the brigade don't pass up the chance to liberate some loot.
Odwiesiła mi się.
Soon have this spent down a bookies.
To miałem jakąś mega zwiechę.
What wonderful weaponry lies within!
Dobra, daj mi też broń. Odejdź.
A Lee Encham. Oh, how believe!
Za tysiąc czy za pięćset?
Za pięćset jest.
Nie mam złota.
Kupić się?
Jak?
To ci kupię, czekaj.
Skąd ty masz złoto?
Big gun.
No tutaj leżało.
A, podniosłeś tutaj, dobra. To jest snajperka, tak? Nie.
Aha.
Nie, karabin maszynowy, ja mam karabin maszynowy.
No to idź naprzód z nim.
Mumia? Mumia. Dobra, to pewnie krótka plansza będzie.
Dead on.
Zakładam, że tak może być. A on prawie na twarz mi się zespałnił. Same headshotciki latają. Możesz nie zbierać moich kulek?
To są moje kulki.
I'll have that.
Uspokój. Gdzie jest ta seteki? Tam na końcu góry? Pewnie tak, co?
No, w tym cyklonie.
Tam skrzynka jest na dole i jest miksturka jest. Ja tam muszę iść. Jest dużo rzeczy fajnych. Płonące!
Mhm.
Weź wieśniaku jeden.
Oh, amulet charged!
Zresztą wszystkie kulki mi zabiera, no.
Tu jest jakieś przejście, jak myślisz? Au!
Ej, byk, byk!
Skąd on przyszedł?
Byk.
Tutaj na górze ktoś strzela. Załatam pierw na górze.
Brigade seem to have heard
Dobra, chodź tu, pomóż mi, pomóż.
Już z nim walczę.
Oh, good
A go samemu da się zrobić.
A, samemu da się, dobra? No to jeden raz dostał. Na plecach ma teraz.
Na plecach ma.
Dobra, na kim się skupi?
Dlaczego ja za niego biegnę?
Ale on jest, poczekaj, no.
Czekaj, on ma tam tarczę. Na tobie jest. O, jakim cudem mnie przez...
Na tobie.
Unik kliknął?
Dobra, chodź, chodź, dostał, dostał.
Nie to. Idź się sobie te...
Uważaj, a, a to są twoi. Dobra, chodź, już po nim.
Dobra.
Po co ty tam idziesz?
Bo jest skrzynka.
A tam jest to wejście, odejdź, zostaw. I tam jest miksturka, moja jest miksturka. Ja ją zauważyłem. Miksturka jest moja. Druga miksturka jest twoja. Dobra, jest złocicze. Można było coś kupić. Tu jest skrzyneczka. Ej, a tam jest. Dobra, tam byliśmy. Coś słyszę. Teleport to jest, nie?
Aha.
No dobra, teleportuj nas. Miksturka, bierz sobie. Gdzie my jesteśmy?
Wyżej.
Wyżej? Gdzie byliśmy wcześniej? Tam, dobra. Wziąłeś sobie miksturkę?
Aha.
Mumia? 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 Pluję kwasem. Dobra, idę ich powalić wszystkich. Odejdź. Tak to się robi. Po co ty swoich przywołałeś? Ja ich naraz porobiłem. Marnowałeś niepotrzebnie. Masz żuka jakiegoś. Żuka masz strzelić, bo to jest żuk. Żuka.
Czemu to nie działa?
Bit too much firepower, not enough brain power, brigade.
Żuka tylko. Co ty zrobiłeś? Czemu oni tu przyszli?
No bo się zespili.
Żuka, bo to jest żuk na ziemi. Żuk ma się palić. No chodź, tutaj teraz musisz stanąć ze mną. Czekaj, czekaj. Dobra, dobra, nic nie ma. Dobra, nic nie ma.
Nic tam nie ma.
No dobra.
Mam strzelić. Na to, na czym ma się palić? Zobacz, czy jest jakiś symbol.
Patrzę. Na sowie.
Na sobie, dobra. No, to uważaj, nie. Dobra. Czekaj, bo to jest skrzynka u góry.
No.
A, ale to jest z bronią. Ty kupiłeś sobie?
Nie.
No dobra. Jeszcze mam. Dobra, już idę. Zaraz będziemy w świątyni. Chyba też koniec, nie?
No już niedługo.
An astral arena. The final showdown must be close.
No chodź. Chodź tu, leszczyco.
Ammo!
Chodź tu, leszczyco. Miksturka, potrzebujesz?
Time to save the world, I suppose.
Mam już.
Czekaj, stanąłem. Strzelam. I co to dało? Co się otworzyło? Co otworzyłem?
Nie wiem.
Otworzyłem.
Ty bierzesz miksturkę?
No nie, ja mam. Ja nie potrzebuję.
A ja też mam.
I mam pełno życia.
To się kolejne zapaliło.
Chodź, walimy w to.
No ale tam jest dużo skarbów, to trzeba otworzyć przed walką.
A no tak, jest. A poczekaj, tu się pali drugie. Tu jest drugie do, do strzelenia. Tylko trzeba to zapalić jakoś.
Gdzie masz drugie?
Tu jest. Tu.
No generalnie tu jest kilka takich, ale które się obecnie pali.
Nie wiem, paliło się jedno tylko. Nie widzę innego.
Tu się kolejne zapaliło.
A no dobra, to stań.
Szukaj, co się zapaliło.
Stoisz? Mam, mam. Dobra.
To jest na tym jest.
Gdzie jest kolejne? Widzisz? Tu? Dobra. Pali.
Not so hard.
Dobra, udało się.
All for
Tu jest za tysiąc skrzynka.
Such
Ja mam karabin, nie chcę zmieniać, bo mam chyba lepsze mam.
No ale w tysiakach są najlepsze. A to jest już chyba ostatnia walka.
Oh, jolly good. A nice bit of reading.
Dobra. No odejdź mi stąd.
That's always fun. Oh, the Chillburster!
Co wziąłeś?
Freeze the corpses in place, brigade.
A karabin jakiś.
Karabin. Właśnie ja potrzebuję coś szybko. O, jest ten fajnie. Potrzebuję coś szybkostrzelnego. Czekaj, też sobie wezmę.
just what I need.
O jest, dobra, karabin maszynowy, super. Dobra, idziemy. Idziemy, chodź tu seteki, leszczyco. Dobra, jest, będzie seteki. Dobra, wyłaź tutaj. To ona lata?
No.
Ona.
A ja chcę z Seteki walczyć, nie z Amit. Amit była w tym, w Moonlightie. Widziałeś?
Oops, truly a beast of the apocalypse.
Tak.
I Brigade might finally have met their match.
I ona prawie życia nie ma, to o co tu chodzi. Czekaj, on wali, co tu się dzieje? Wiesz, masz...
No strzelaj do niej.
Ale co ja mam strzelać?
No w nią! Najlepiej w oczy.
Już ją zabiłeś. Ja nie wiem, co tu się na, na czerwono się coś zrobiło.
Stand clear, Strange Brigade. No telling what damage it can do when it's angry.
Oczy jej się świecą, strzelaj w nie.
The power of those punches, they're liable to break through any door.
No nie mogę. Ani razu nie trafiłem. No ale to w oczy nic nie daje.
Jej się teraz chyba nic nie dzieje, nie wiem.
No nic się nie dzieje, no nie można nic zrobić. Ja nie mogę jej nic zrobić.
No, teraz nic. A, a.
Ale mnie trafiła. Brzydła Franca. No co mamy zrobić?
Nie wiem, wymyśl coś.
Coś nad nią jest? A tu są, dobra, jest, pali się tu.
To się pali. No ale to się cały czas pali.
Nie, chyba coś zrobiłem. Trafiłem dwa razy, ale to nie wiem, czy ja, czy ona, nie wiem, co tu się stało.
A ona musiała nam to otworzyć.
A, dobra.
Pewnie następnie na górę do Seteki teraz.
Czy co, ona zgi- ja nie kumam w ogóle, co się dzieje na razie. Ona zginęła, co tu się dzieje? A do niej strzela teraz?
The beast's rage abates.
Dobra, nie wiem, chodź do tego przejścia, co się otworzyło.
Quickly, Brigade, through the opening it's made.
Nie wiem, gdzie jest Seteki, gdzie jest to przejście?
Tutaj chodź, no za nami było od razu.
No tu jest jeszcze jedno przejście.
Tutaj chodź.
No ja nie widzę, gdzie jesteś.
No czemu ty idziesz na drugą stronę?
Ja nie widzę. Teraz widzę dopiero.
No trzeba było się po prostu odwrócić.
Dobra. Dobra, ta do niej wali w ogóle, nie wiem, co tu się dzieje. Na razie to nie kumam tej walki, nie? Jest taki chaos, że masakra. To jest pełno mikstur leczących, nie wiem po co tylko.
Behold, the device looks vulnerable. Will not the ballistics win the day?
Jest tu, chodź tutaj, trzeba to walić. Jest klatka dusz, tu jest. Dobra, dwie klatki zamknięte. Aha, czy musimy... Nie wiem, co musimy, bo to jest jakiś wielki chaos tutaj. Nie wiem, co ja mam walić.
Do Seteki.
No wa- dobra, jest, udaje się, dobra. Dobra, ładnie dostała dwa razy. Ładnie dostała, kolejny raz. Kolejny raz dostała.
Pół życia już nie ma. Ona coś robi, coś robi.
Klatki.
Ale klatki są zamknięte.
Ale coś z nimi robi.
Zobaczę, coś z nimi robi, tylko nie wiem co. Dobra, wal znowu w nią.
Au. Ta.
Ładnie dostała. Znowu ładnie dostała. Znowu ładnie dostała. Jeszcze, jeszcze strzał. Dobra, zginęła. No już się pokonaliśmy.
Target those unprotected soul cages.
Trzeba coś aktywować. Au.
Aktywuj, dobra, nie wiem co, aktywujmy już jeden.
Czemu się teraz ruszać nie da?
Aktywuję coś, aktywuję. A to się nic nie robi. Co się, co, o co tu chodzi?
Soul cages destroyed, Seteki will lose control over her demon pet.
O, zrobiła już coś. Dobra, trzeba tu stanąć w to.
What ho,
Chodź, stań ze mną.
Dawaj.
Strange Brigade, now you know what to do.
Dobra, teraz trzeba uzupełnić zapasy.
Refuge in the afterlife. Just the place to rest up and rearm. I'll have that.
Ja jestem full wyleczony.
Ja skrzynkę sobie kupuję.
By Jove, bigger guns! What a time to be alive!
Weź sobie skrzynkę.
Ja jej nie użyłem w ogóle.
Czemu i tego nie używałeś?
A po co? Było za łatwe. Dobra, jesteśmy z powrotem, nie? Tak.
Znowu do tej.
Dobra, to teraz używam. To już ją zabiłem.
Stand clear, Strange Brigade. No telling what damage it can do when it's angry.
Ja nie wiem, co, o co tu chodzi. Nie wiem, co tu strzelać.
No ustaw się przy ścianie z pęknięciem.
Nie wiem, o co tu chodzi, wiesz? To jest takie łatwe?
Właśnie tak.
Ona tak szybko dostaje?
No. Dobra, teraz chodź do mnie.
Ach, no kurna, że. Już idę, to jest takie łatwe po prostu.
Another pathway. Quickly, Strange Brigade. The end is in sight.
Rozgniewaj Amit. No to już dwa razy ją rozgniewałem. Ile jeszcze mam ją rozgniewywać? Znowu seteki. Wyłaj seteki.
What ho! This beastly device looks
Klatki.
Mhm.
vulnerable. Can our heroes finally deal some damage to it?
Chodź tu, wieśniaro. No nie jest twoja, bo już dwa razy padła. Obrona też jest prosta. Na razie to jest za proste.
A.
Ona jest. Kurde.
Na górze sobie lata, unika teraz zac- zaczęła.
Widzę. Dobra, już nie ma jednej czwartej energii. Chuj wieśniarów w miejscu. Ale już prawie połowy nie ma. Uważaj, na tobie jest skupiona. Dobra, headshot.
Dobra.
Co, co ona teraz robi?
Klatkami coś pewnie zacznie zaraz.
Ale teraz nie możemy nic zrobić, nie?
Znowu jest.
Ona jest.
Na górze.
Ja jej nie widzę. Dobra, teraz ją widzę. Dobra, dostała.
No czy ona musi się tak zginać co chwila?
Dobra, zabiłem wszystkich, skup się na niej. Ale ładnie dostała dwa strzały. Trzeci strzał, czwarty strzał, piąty strzał. Zaraz jej nie ma. Ona jest tu. Szósty strzał, siódmy strzał, ósmy strzał, dziewiąty strzał, dziesiąty strzał. No ginżesz wreszcie.
Oh, heavens!
O, Amit ją zje. Dobra pani, dobra pani. Pyszna pani. Niam, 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 pyszna pani.
The Queen of the Damned, doomed by her own...
Strzelaj, strzelaj tam w nią. No, strzeliłem raz, wystarczyło. I to była walka? To wszystko? To było takie proste?
Roddy Nora!
Demons. I say, what an astounding occurrence.
Mind how you go, Your Majesty.
A czemu mnie nie ma w filmiku końcowym, wieśniaki? Ty, to było mega proste, nie uważasz?
No.
So what do you think? An even trickier yarn than the occasion of the dread pig idol of Tierra del Fuego?
Oh, don't remind me. I still can't look at a bacon butty after that one.
Speaking of which, I've worked up quite an appetite. Who's hungry?
And so we leave our heroic chums to their richly deserved repast, bringing this rollicking good yarn to an end. For now. Join us next time for yet more terrifically terrifying tales and sensationally exciting stories of the Strange Brigade.
The Strange Brigade.
No to koniec.
Dobra. To co, żegnamy się z widzami.
Mhm.
I widzimy się w jakiejś kolejnej serii, gdzie we dwóch będziemy grać na kanale i na całej reszcie filmów zapraszamy do oglądania. Dobra, żegnaj się ze wszystkimi.
No to dziękujemy za uwagę i nara.
Nara.